Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Fortnite'a, to znaczy tak jakby odcinek jest drugi, bo ogólnie robię głównie live'y i drifty w ogóle, <laughs> hehe, polecam wbić na e, filmik z driftami, bo wyszedł fajnie. No i dzisiaj zagramy sobie takie zwykłe duo z RoksFoxem, możesz się przywitać.
No. Siema.
No i ogólnie możecie wbijać na kanał RoksFoxa.
Jako?
Jego kanał jest taki jak jego nick, tylko bez T P i bez Y T. Więc no. No i w ogóle dzięk-, dziękuję tutaj e, g-, e, anonimowemu graczowi, bo nie chciałbym wymieniać, za przesłanie mi tego pięknego skinka. Ogólnie. I a akurat e, słonecznika dzisiaj sobie sam kupiłem. I zanim jeszcze wejdziemy do rundy, to szybko kupujemy brokat, bo jest pie-, o nie. O nie, dobra, to nie, to nie, no nie zdążyłem, bo dobieranie graczy coś tam mi pisało, że ten to wolę, to jednak nie kupimy, e, emotki na odcinku.
Nie zdążyłeś.
Trudno się mówi.
To możesz poza rundą.
A w sumie po rundzie kupię, ku-, kupimy.
Cięcie.
Co?
A możesz, możesz zrobić cięcie?
Nie. Nie umiem montować. Przepraszam, a y, jakbym miał przesyłać filmik do mojego bożego montażysty, którego... Y, to, to znaczy, to jest mój kolega, który powiedział mi, że może mi zmontować filmy i ogólnie pozdrawiam cię, Seba. No, więc a na PlayStation chyba się nie da przesyłać filmów tak o, do kogoś. Tym bardziej, że on ma Xboxa. Bo y, ogólnie widzowie, nie, nie ma żadnej kupionej emotki na tym koncie. Żadnej. Oprócz jakichś karnetówek. Więc y, chciałem sobie kupić.
A co, będziesz też na to tyle wydawał, ile na tamto konto?
Oj, tak, tak, byczku. Przecież nie widzisz, że już kupiłem jak, jak podróbkę renegatki? Renegator. W ogóle od kiedy M K wali za czterdzieści pięć w głowę, jakbym mógł wiedzieć?
Od tego sezonu, no czekaj.
A w ciało za trzydzieści trzy, co jest?
Znaczy w ciało normalnie wali, ale w głowę.
Dobra, lecimy na władzę, ja biorę Grattler, ty bierzesz Tomiego i, i jak chcesz, to save możesz.
Wszystkie mniej O, ja wolę Tomiego, więc... Nie no. Razem weźmiemy.
Okej, spoko.
Ja wolę Tomiego naj.
<clears throat> Mam nadzieję, że wyjdzie gierka.
Nie. <laughs>
No, koleś, jak to nie wyjdzie. I w ogóle jak ty wbiłeś już czterdziesty drugi poziom?
Nie no, ja mam...
<clears throat>
Normalnie, wbiłem dzisiaj sobie dwa winy na solo, tak ogólnie to mam z osiem w tym sezonie.
Aha, ja w tym sezonie nawet nie wiem ile mam, ale wiem, że mam parasolkę za wina. Nie wiem, i ja chyba mam Mniej niż dziesięć, ale więcej niż pięć. <clears throat> Tyle wiem. Czy... Dlaczego usłyszałem jakby zrzut tutaj ten? Dobra, szybko się przebrać muszę tutaj. Za tego pomagiera ulanego wkrótce.
Ja jestem w głupiej miejscówce, gdzie nic nie ma, spoko. Oprócz ammo. Dzięki.
PogChamp, dobra. Skrzynka szybka.
Epic Games. Epic Games, dziękuję.
Pompa.
Ty masz wszystko, a ja mam jakieś cegły i amunicję.
Ale ja mam jakąś szarą pompę ulaną.
A ja nie mam nic.
Tutaj ktoś był. Jest, chyba nawet. Dobra, od... Ej, lol. Dlaczego nie słyszę? O, myślałem, że...
No nadal nie mam nic.
Myślałem, że nie słyszałem dźwięków z gry.
Mam... Nie mam broni, ale mam typa.
Serio? Dobra, idę do ciebie. Czekaj.
Znajduję tylko potki i wszystko inne.
A, a ja, tutaj masz M K, jakbyś chciał.
Oprócz broni.
Lecę do ciebie, tylko że ja mam tą ulaną wolną pompę.
No, wątpię, że tam... Dobra! Ja też mam tą wolną, ale ja tą wolną lubię roz... y, e, ten. No wiesz, tak jakby, no jak się nabija.
A ja jej wręcz nienawidzę. Ale dobra, przeżyję.
Znaczy ja ją lubię jak się... Dobra, mam już niebieskiego Famasa i... No pompę.
Dobra, otwórz mi te drzwi ulane.
A ja mam trzysta I Q pomysł, ale nie wiem, czy zdradzać go.
Dobra, sztucer, dawaj.
Bo ja tak jakby... To jest taka moja taktyka jakby. Ja wcale nie mam jakiegoś napocucha, który tylko trolkami jeździ. Dostał!
Leży.
Dobra, dobrze.
Dobra, koleś, dawaj tą pompę. Jak chcesz, to tutaj masz tą jakąś, jakąś taką ulaną pompę. I mam dla ciebie dużą potę. Kurde, co jest? Mapa mi się odpala, bo grałem na Xboxie i zapomniałem, że... Dobra, we, we, a ja ci...
Mam kartę do sejfu.
Pog.
Ej, chodź tu do mnie, bo mam kartę do sejfu, ja.
Fajnie. A ja mam dla ciebie du- O, ty, ty masz dużą, spoko.
Bo typy mi wzięły, ale ja nie... No ja piję sobie właśnie.
O Boże. Tylko <clears throat> zabili tą panią i nie będziemy mieli gratlera. Małe potki, nie chcesz sztucra. Trudno.
No kurczę, mam gościa z Tomiganem. On się tam leczy. No i następny mnie dobija, naprawdę. A nie, nie na plery, nie, nie, no nie, naprawdę.
Gdzie ten jego koleżka? Śmieszny. A, no tak.
<laughs>
Ty co jest? Nie mogę iść. E, mam...
Problem. To pomogę?
O wow, dobra. Mam twoją kartę. Bo nie mam karty do sejfu. Czy ty masz...
Wiem.
Nie, on nie może mieć chyba. Apteczka. Czad, wiem, że to jest, że robi właśnie panika gaming totalne. Ale no mam mało H P trochę.
Ja już się wieżyczka to robi.
Dobra.
Ja się śmiałem, że się wieżyczka robiła. Weź może tego P M A jeszcze mi może dasz. Bo to mi dam. Weź tam zaspamuj.
Elo?
Odlestartujesz mnie może na jeszcze władzy?
Na władzę cię nie zrestartuję. Uciekam.
Ale to chyba nie ma już typa.
Są, bo słyszałem. Ale dobra, mam grattler.
A to dawaj może na słonę.
Mam grattler. Ta, un-, te, mam w końcu nieulaną pompę.
Gratrel.
To jest jedyna nieulana pompa w tej grze.
No trochę bardziej ulana.
Według mnie nie. Czy tutaj na pewno nikogo nie ma?
Słone zaraz nie będą mi.
O Boże, to jest chyba jakiś żart.
Są.
Dobra, hardcore. No bo...
Zabuduj się może. A no, dobra, dobra, wystarczy. Daj mi tam miliona, jeszcze pozwolę.
Już ci rzucam to migana. Chwila.
I połowę ammo do wszystkiego. Aha, naprawdę, lecę.
Masz. Masz. Masz i masz. Dobra, podjazd. No, mógłbyś? O, dziękuję bardzo.
Sorry.
Ty, jaki śmieszny koleś!
sto dwadzieścia cztery.
Jakiś śmieszny koleś mnie podjechał. Jakiś śmieszny koleś, który jest najlepszy w tą grę chyba.
Dobry. O, fioletowa. Ulana pompa mam fioletową.
Spoko. A masz jakąś apteczkę czy coś?
O, poczekaj, muszę... Yy, mam bandaże.
Dobra, to weź mi daj. Masz małe?
Czekaj, bo muszę... Nie mam małych.
Dobra, daj trochę.
Poczekaj, bo muszę...
Dobra. Y, To RoksFox idzie tam na jakieś Z W ulane, co nie? A my... Wyrzuć? Dobra, nie.
Tutaj. Dobra, wyczyściliśmy ich tak porządnie.
Mm.
Yy, masz jeszcze jednego bandaża?
Akurat.
No, dzięki. Czy ja strzel... Lol, strzeliłem, ale zaraz... A mógłbyś oddać mój, mojego sztucra? Proszę.
A, twój trucel.
O, dziękuję. Dziękuję bardzo. Tutaj jest apteczka, to weź sobie.
No, bo ty, ty masz kewa. O, a.
Nie, ty też będziesz mieć. To dobra, to ja wezmę. Sorka.
No weź ty.
O. Tylko żebym w głowę nie wyrwał. A. E, dziękuję. E, RoksFox, nie zmieniaj się. Ale tak serio mógłbyś troszkę dać mi Grapplera? Bo typy nas podjeżdżają?
Jezu, tu typy są, dobra. Ja dopiero się skapnąłem.
Ty, ulańcu. Ty, jak ty nie dostałeś? Koleś. Koleś, jak ty nie dostałeś?
Dostał dużo. A, ma pięćdziesiąt bez kewa na luzie. A to jest bot chyba.
Czekaj, ja mu no-scope'a robię. A no tak. Chciałem zrobić jakiegoś fajnego trika do filmu, ale nie.
Hmm.
Dobra, nie no, ja się nie pultam. Ten Grappler jest super. Jeszcze zrzucik.
Jaki grappler?
Dobra, jak będzie e, fioletowy tactical albo złoty, to dla mnie.
No okej.
E, co? Ej, dlaczego broni nie ma?
Aha, naprawdę nic nie wypadło, naprawdę.
To też...
Błąd jakiś śmieszny.
Ej, co jest? Jak to?
Poczekaj.
Nie ma?
Nie, nie ma, no nie ma broni.
A, ale scam. Ale scam totalny. Co nie?
No.
Ty masz launchpada?
Ej, a wiesz co teraz mam?
No, spoko. Kurde. Ale scam totalny.
Ej, masz dużo matsa?
Eee, dwieście, dwieście, sto trzydzieści pięć.
To dasz, bo ja mam łącznie stówę.
No byczku, chodź. A nie, ammo ci do snajpy wyrzuciłem. A, y, proszę i proszę. A wyrzuciłbyś mi ammo do snajpy? O, dziękuję bardzo. Dobra, to teraz zbieramy matsy, bo ci dałem po połowie.
<laughs> Ja sobie zlutuję.
Spoko, a ja sobie zbieram matsy. Ty no. Myślałem, że to jest zbite. A. W ogóle będę chyba sobie kilof kupować jakiś, bo, bo taki, bo różowy do czar-, bo do takiego koloru nie pasuje.
Ej, tam są typy, podjeżdżamy? Tam są.
Gdzie?
Dostał dziewięćdziesiąt jeden.
Spoko.
Ale nie, na razie nie podjeżdżaj, bo jeszcze nas zabiją. Albo, albo w sumie, dobra.
Kolaps.
Tylko że oni wtedy spadną do wody, tak czy siak. No.
No wiem, ale przynajmniej nie będą...
Jaki ulaniec. Koleś jesteś...
Tam też są jakby co, a ja nie mam dziewięćdziesiąt dwa ammo.
Leży.
A.
Leży jakiś śmieszny jakiś koleś.
Jak to chodzi? Ten spod...
Koleś miał złotego skara.
Ten naj... O wow, jak twój głos. O wow. Tutaj jest typek, a ty co nie wiem co robisz.
O siema. <laughs> Lol, ja mówiłem do boksa. Tak B T W. Jeszcze jakiś snajper od boku.
Siema.
Słyszałem.
A ty masz złotego skara?
No tak, mam. Czekaj, tutaj coś jest?
A ja też mam.
Tutaj jest ta snajpa, która jest bardziej sk- skillowa. Dobra, wezmę.
Chcesz Tomigana?
No, a co?
To mogę ci dać.
Serio? Za co?
Nie.
Um. O, o kurde, podjeżdżają.
O wow.
Uleczę się. Nie wziąłem żadnej snajpy i jest przypał.
Zapomniałam, że nie mam pięciu.
Dostał. To jest bocik jakiś.
O, złotego auga, dobra.
Ty, bo strefa.
Dobra, weź ty tam. Właśnie ty tam uciekaj już.
Dobra, to ja uciekam. Ej, pokczam. Ej, jeszcze, że subskrybujcie kanał.
A ja umiem robić twój głos.
No.
O wow.
O wow. Dobra, dawaj, niszczymy, niszczymy.
<laughs> Tak, mam fioletowego taka.
Fioletowy tactical. A nie, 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 ja tego nie lubię, dobra.
Nie.
O! Tactical.
Nie, już tego nie dostaniesz. O nie, nie, nie.
O.
No nie, bo ty masz wszystko teraz.
A, nie no, spoko. Po co mi, <laughs> że prawie... O! Maruderzy! Przypał. Oni są lepsi od nas.
No nie.
Oni są lepsi od...
No oni są lepsi.
Oni są lepsi od wszystkich. To są...
Oni są lepsi.
Koleś! To są jakieś prosy totalne. Z tych maruderów.
Leży dwóch murderów.
Ulanych.
Wiem, że to są maruderzy, ale oni marudzą cały czas.
Dobiję jakiegoś kolesia randomowego. Nie wiem po co. Ale sobie tak o. Koleś, nie wal do mnie, proszę cię.
O wow.
Ja cię uwielbiam. Tylko zostaw mnie.
O, leżą wszyscy.
Dobra.
RoksFox uratował.
To nie było tak, że biłem ich trzy godziny. To nie było tak.
Wiem, ale oni są tak wynerwiający. Serio. No i w ogóle siedem fragów mam. Tutaj Helka jest.
Rycel?
Mam typa. Jakiegoś śmiesznego. Ten koleś jest botem.
No, a ty jesteś tryhardem. I chciałem Helkę, naprawdę.
Mam jeden H P.
Nie rób mi... Chodź do mnie, ja cię uleczę tym.
Koleś, proszę cię.
Jesteś?
Żyję. Mam bandaże tutaj i małe potki. O wow. Ale przyfarciłem. Czekaj, jeszcze mnie, jeszcze mnie lecz. Nie lecz, nie, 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 jeszcze nie. Powiem ci kiedy, okej?
Sorry.
Powiem ci kiedy.
No wiem, wiem kiedy, spoko.
I jeszcze nie. Jeszcze nie.
O, o win.
Teraz. To chyba będzie A. To chyba będzie wygrana, co nie?
O wow. Umiem robić twój głos?
No. Weź, weź sobie tego Migana i dawaj ostatnich sztucer.
O wow.
Dobra, ja biorę trzy sztucry. A nie. E, trzy, trzy...
Ale może tak nie ryzykujmy, bo się okaże, że to jakieś na posłuchy.
Nie, ja biorę pompę i, trz-, i trzy snajpy. I, bo ja mam launchpada.
Poczekaj chwilę, muszę małej posłuchy.
Ja mam launchpada i robimy trickshota. O, pokczam. Dobra, uleczyłem się. Gdzie tutaj ktoś jest? O, widzę ich, widzę. Oni są dobrzy chyba. Dostał sto pięć. Są bociki. Jednego trzeba zabić. Jednego trzeba zabić, bo może być niebezpieczny.
Jezu, coś się popsuło.
Kurde.
Już jestem spoko.
Spoko. Czekaj, my mamy strefę.
Zaznaczysz?
To na nich czekamy?
Ale zaraz...
Czekaj, oni, oni nie są profesjonalnymi graczami jacymi, jakimiś. Więc ja, ja robię platformę do... Ej, czekaj, tu jest tyrolka.
Zaznacz, a tam są.
Czekaj. Ja ich no-scopuję.
Dostał sto.
Ale, kurde, to jest trochę słabe. Trzeba potem wybudować taki podest, że jak się spadnie.
Tam jest, buduje się jak bot. No jest, jest dwóch. Tam, tam. Jezu, oni tak będą skakać.
Okej.
Oni nie są spoceni ultra jakoś.
Bo są słabi. Ała!
Dostał sto. Dostał sto, następny, drugi.
Widzę.
Oni mają minus sto we dwóch. Oni też mają snajpę.
Widzę, ale się chyba leczą.
To oni skaczą, a nie się leczą.
Okej.
Aha, spadłem.
Czekaj, ja, ja robię tutaj coś takiego.
Ile masz fragów?
E, dziewięć.
A ja mam trzy.
No czekaj, o dobra, dobra, zostaw. Zostaw teraz. Teraz już nic nie rób, okej?
A mogę go spróbować znowu skołpować, tylko... A nie, on tam jest, on się zgubi w burzy.
Nie.
Do widzenia, panie motylku.
O, dobra. Chciałem zrobić trickshota, ale gierka wyszła przynajmniej.
No. Ale on się wyłożył.
Gierka przynajmniej wyszła.
No nie chciałem...
Więc dziękuję wam za oglądanie.
No.
Ogólnie teraz możemy sobie wejść chyba do sklepu.
Ej, jak coś to ja muszę kończyć, więc nie mogę teraz nagrać.
Dobra, a więc akurat jak RoksFox będzie musiał kończyć, to ja się będę z wami żegnać tym pięknym sklepem.
Wyłączę target.
I ogólnie, więc no do zobaczenia. Zbagowałem się w tym. Do zobaczenia, pa pa.